Uuu, ale zakręt! Dzień dobry, kochani! Witam Was w trochę pochmurną, ale trochę też słoneczną niedzielę. Będzie dzisiaj rodzinnie. Słuchajcie, wybieramy się do <laughs> parku rozrywki, tutaj, który jest niedaleko Gdańska. Nazywa się Nowa Holandia. Około 40 minut będziemy jechać. No i co? No i oczywiście świetna okazja, żeby nagrać vloga. Boże, nie mogę się wysłowić. No i to jest oczywiście świetna okazja, żeby nagrać vloga, pokazać Wam, jak to wygląda, żeby też może ktoś chciał albo nie chciał, albo wiedział, z czym się tam spotka, jak pojedzie. Adaś jedzie! Adaś jedzie na rozrywkę! Uuu. O Jezu! Boże! Matka Boska! Ale strach! Oh my God! Zjadę czy nie zjadę? Uwaga! Jadę! Chłopaki kopią. Poszukaj Franka. Chłopaki szukają. Adaś, co wyście znaleźli z tatą? Co tutaj jest? Co tu jest? Co wyście znaleźli? Tata kopie. Dinozaur ogromny. Chyba na całą tutaj powierzchnię. Zrezygnowaliśmy. <laughs> Nie odkopiemy. A tu jest ładnie. A tu jest lew. Widzisz tego lwa? Ja już stąd widzę tą zjeżdżalnię i się boję. Tam się chyba nie odważę. To jest ta największa zjeżdżalnia. Ogromna, najbardziej popularna. Są do niej największe kolejki. I wszyscy chcą z niej zjechać, bo jest najwyższa. Już.
Jesteśmy, kochani, w środku. Weszliśmy, słuchajcie, zapłaciliśmy za dorosłego 55 zł, za dziecko 45. I to jest, słuchajcie, bilet na cały dzień. Byliśmy tu o 10 rano, czynne jest do 19 i dostaliśmy, słuchajcie, takie bransoletki, każdy na rękę. I z tą bransoletką właśnie do tej 19 możemy swobodnie wchodzić, wychodzić i korzystać po prostu ze wszystkiego. Poza tylko parkiem linowym, to jest jedyna atrakcja, za którą tam trzeba ekstra zapłacić, ale my się i tak nie wybieramy. To, co tutaj jest, myślę, że nam w zupełności wystarczy. Dziewczynki miały te bilety ulgowe, my te normalne, 10 zł droższe, czyli razem 200 zł za całą naszą rodzinkę, no bo Adaś do drugiego roku życia jeszcze się załapał, wchodzi za darmo. No i powiem wam, że jest mega fajnie. Ja się trochę <laughs> boję tych zjeżdżalni. No ten lew robi wrażenie, ale nie tylko ja się boję, widziałam, że inni, nawet tatusiowie tutaj lęk wykazują. Ale jest bardzo, bardzo fajnie, dziewczyny szaleją, one się nie boją, jest świetna zabawa, także no póki co polecam, polecam. Jeszcze na koniec zrobię wam podsumowanie. Teraz mamy małą przerwę na gofra i kawkę. I co? I potem bawimy się dalej. Adaś, zobacz, tata szuka złota. Tata szuka złota, tata, szukaj, szukaj. Jest tu złoto? Nie ma złota. Pokaż. <gasps> Mamy złoto! Uhu! Adaś, brawo, tata! Brawo, tata! Normalnie taka sierść.
Chodzimy po tej wyspie potworów. Powiem wam, że trochę scary. Ciekawe te historie są, ciekawe. Coś tam pewnie istnieje, wiecie, w tych oceanach. Mały lewek! Jaki fajny! No mały lewek! No dobra, kochani, deszcz nas trochę pogonił, ale i tak już bardzo długo tam byliśmy, bo już jest po czwartej. Także dobrych kilka godzin tam spędziliśmy. I co? Muszę wam powiedzieć, że było oczywiście bardzo fajnie. To jest naprawdę ogromna przestrzeń, masa przeróżnych atrakcji dla dzieci, pełno dmuchańców, pełno przeróżnych kulki. Co tam, słuchajcie, jeszcze było? Mi się bardzo spodobał, słuchajcie, Wyspa Potworów to się chyba nazywało. Bardzo fajnie tam było. Tam było tak mniej ludzi, chłodniej było przy lesie. No i ta tematyka, nie powiem, zainteresowała mnie, może jestem jakaś dziwna, ale myślę, że na temat tej kryptozoologii sobie jeszcze poczytam. Słuchajcie, park linowy jeszcze był, strzelanie z łuków. Nasza Ala tam chyba z 40 minut spędziła, bardzo jej się to spodobało, odkryła nowe zainteresowanie, nowy talent w sobie. Gabinet luster, ten taki tunel szalony, te takie właśnie, wiecie, naukowe iluzje, jak ja to mówię, że tam głowy na przykład jest na stole, wielkie krzesło, no masa, masa tego była. Wszystkiego wam chyba tutaj nie zliczę, nawet teraz nie pamiętam, zobaczycie sobie w filmie, bo tam większość nagrywałam. Także słuchajcie, bardzo nam się podobało. Naprawdę faktycznie cały dzień można tam spokojnie spędzić. Dzieciaki się nie zanudzą, dzieciaki zresztą lubią przez długi czas na czymś spędzać, na jednej rzeczy czas, więc tym bardziej. Ale naprawdę, naprawdę masa tych atrakcji. Te dmuchańce w ogromnej ilości, przeróżne te dmuchańce, te zjeżdżalnie, ta wielka zjeżdżalnia lew. No naprawdę robiła wrażenie. <laughs> Fajnie, że zjechałam, że się jednak odważyłam.
I powiem Wam, że też fajnie to jest wszystko zorganizowane właśnie pod takim kątem organizacyjnym, bo naprawdę sporo pracowników, którzy tam byli w zasięgu wzroku, gdyby się coś działo, którzy podpowiadali, przestrzegali, zwracali uwagę, jeżeli trzeba. Bardzo dużo też było ławeczek, gdzie można było sobie właśnie usiąść, gdzie rodzice mogli się zrelaksować, szczególnie takich starszych dzieci, i poczekać na nich. Także to fajne, że naprawdę nie trzeba było szukać tego miejsca. I też sporo śmietników. Także też śmieci tam nie było. Nie trzeba było chodzić, szukać tych śmietników, żeby tego śmiecia tam wyrzucić. Trzy toalety, oczywiście jakieś, wiecie, punkty gastronomiczne, typu lody, jakieś tam gofry, zapiekanki, frytki i te sprawy. To jest oczywiste. O, przypomniało mi się, jeszcze fajna atrakcja, my akurat z niej nie skorzystaliśmy, ale może jeszcze kiedyś się wybierzemy. Tramwaj wodny, tylko tam trzeba było czekać, robiła się kolejka dość spora i można tam było sobie za darmo w tej cenie przepłynąć, albo też były dostępne rowerki wodne i kajaki. To już dodatkowa płatność, ale to też nie jakaś duża kwota, 15 zł za pół godziny na rowerku, 30 zł za godzinę, a kajak 12 i 15. Także to nie jest jakaś duża cena. Właśnie bardzo fajny, przyjemny teren obok tej wody. Powiem Wam, że no mega, mega fajnie, dużo zieleni, ptaki tam śpiewały, więc naprawdę, naprawdę bardzo nam się podobało. Już mi ręka boli od tego aparatu, muszę kończyć. I co? I serdecznie Wam polecam to miejsce. Nie widzę jakichś żadnych minusów, które by się tam mogły pojawić. Jakieś minusy? Chyba tylko tyle, że wiecie, dzieci ciężko stamtąd wyciągnąć. No dobra, kochani, to tyle w tym vlogu. Mam nadzieję, że się Wam podobał, że się z nami fajnie bawiliście i może, że też się tam wybierzecie. Polecam jeszcze raz. Dzięki za oglądanie i do zobaczenia w kolejnym.